Uważaj, Polaku, bo resztki polskiej suwerenności właśnie znikają. Widząc, jak duże poparcie w Polsce ma prawica, Komisja Europejska powoła okrągły stół w sprawie polskich wyborów. Tak, żeby mieć pewność, że pójdą zgodnie z tym, co zakładają. Sami przyznają, że zrobili tak w Niemczech, gdzie zakończyło się to dla nich sukcesem. A teraz czas na Polskę. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z powagi sytuacji, bo jest to jawna, zewnętrzna ingerencja w polskie wybory. Moi drodzy, jeżeli do tego dojdzie, to oznaczać będzie tylko jedno, że Polska straciła resztki swojej suwerenności. A żebyśmy przypadkiem za głośno o tym nie mówili, to równocześnie Komisja Europejska pracuje nad kompletnym ocenzurowaniem mediów. Elon Musk i jego X stał się głównym celem Unii Europejskiej, ale także inne platformy, łącznie z tą. Zamkną nam usta, wyrzucą z sieci prawicę, przypilnują, żeby wybory poszły po ich myśli. I to jest ta unijna, lewacka demokracja. Jeżeli ktoś z was jeszcze myśli, że żyjemy w wolnym kraju, to gratuluję rozsądku. To, co się dzieje w chwili obecnej, to się nawet komunistom nie śniło. I jeszcze raz dziękuję, uśmiechnięci. Brawo.